Dlaczego Palion, Ptyś i Wojan milczą na temat tego, co dzieje się z Noobkiem? Od jakiegoś czasu nie mamy żadnych nowych informacji na temat tego, co dzieje się z Noobkiem na Dirtowicach. Pamiętamy tylko, że kilka tygodni temu noobek odszedł z Wojanowic i od tamtego czasu wszelki słuch po nim zaginął. Dosyć dziwne jest to, że Wojanowiczanie na początku się martwili, ale potem zdaje się, że jakby zapomnieli o swoim przyjacielu. Nie podjęli żadnych prób skontaktowania się z nim, nie sprawdzili też, co dzieje się potem na Dirtowicach, a teraz nagrywają materiały, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Dlaczego zatem Wojanowice milczą na temat Noobka? To jest pytanie, moi drodzy, na które dzisiaj postaramy się sobie odpowiedzieć. Sprawa, moi drodzy, jest bardzo dziwna i ciężko znaleźć jakiekolwiek informacje na ten temat. Jak pewnie zauważyliście, już w kilku odcinkach wspominaliśmy o tym, że jest to niepokojące i że warto sprawdzić, co tak naprawdę dzieje się z Noobkiem. Wy też wzięliście sobie to do serca, bo jak sprawdzałem komentarze pod filmami Wojana, to wielu z was pisało mu, żeby sprawdził, co dzieje się z Noobkiem na Dirtowicach. Wspominaliście m.in. o dziwnych postach na społeczności u Noobka, o tym, że Dirt zaczął się zamieniać w diaksy i o tym, że jego rodzice mogą być trochę podejrzani. Jeden z widzów o nazwie Barty Official napisał komentarz o treści: Wojan, idź na Dirtowice, tam dzieje się coś złego, lajkujcie, żeby zobaczył. No jak możecie zobaczyć, prawie 300 osób podziela jego zdanie, a zaręczam wam, że to nie jest jedyny tego typu komentarz. Inna osoba o nazwie Anna Profus również napisała Wojanowi, że noobek potrzebuje ich pomocy na Dirtowicach. Wspomniała, że pojawiły się tam dziwne bloki i możliwe, że to jest sprawka pana P albo ktoś go więzi. Zachęcała go, żeby poszedł na Dirtowice i sprawdził, co dzieje się z ich przyjacielem. Jednak po tych komentarzach, które miały miejsce już kilka dni temu, nie pojawiły się żadne nowe informacje na kanale ani u Wojana, ani u Paliona. Nikt też w żadnym odcinku nie odniósł się do tych komentarzy, a już na pewno nie do sytuacji z Noobkiem. No i pozostaje pytanie, dlaczego tak to wygląda? Dlaczego Wojanowiczanie milczą na temat Noobka i nie sprawdzają, co się z nim dzieje? Przecież taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Jeżeli dowiedzieliby się, że coś złego dzieje się z ich przyjacielem, to nieważne, czy jest z nimi na Wojanowicach, czy nie ma, powinni zebrać się razem, udać się na Dirtowice i sprawdzić, co na nich się wyprawia. A tak się nie stało i tak się nie dzieje nadal. I przeczucie coś mi mówi, że jeszcze trochę poczekamy, aż ktoś z Wojanowic odniesie się do całej sprawy. Miejmy nadzieję, że stanie się to niebawem, ale kiedy dokładnie, tego niestety nie wiemy. Może stanie się tak, że dostaniemy nowe informacje od Noobka i to dopiero one w jakiś sposób przekonają Wojana i resztę ekipy, żeby zainteresować się, co tam tak naprawdę się dzieje. No bo okej, na razie te wiadomości mogły nie być wystarczająco niepokojące i przekonujące, żeby udać się na Dirtowice. No bo wiecie, zwykły dirt zamienia się w dirt z diamentami, no podejrzane, ale jednak jeszcze nie niebezpieczne. No a znając Noobka, no to mógł sobie coś wymyślić albo trochę wyolbrzymić i pewnie dlatego Wojanowiczanie no nie przejęli się tą informacją i nie sprawdzili, co się dzieje we wiosce Noobka. Myślę jednak, że gdyby zaczęło się tam dziać coś znacznie poważniejszego i jeśli wtedy Noobek wrzuciłby coś na społeczność, to myślę, że reakcja Wojanowiczan byłaby zdecydowanie bardziej stanowcza. Myślę, że gdyby rzeczywiście Noobkowi groziło jakieś niebezpieczeństwo, no to przejęliby się całą sprawą, zebraliby się do kupy i udali się mu z pomocą. Są jednak dwie hipotezy, które starają się wytłumaczyć, dlaczego Wojan i reszta milczą na temat Noobka. Pierwsza hipoteza dotyczy bezpośrednio fabuły, która odbywa się na Wojanowicach, a druga życia realnego. Co do pierwszej, możliwe, że Wojanowiczanie obawiają się tego lub kogo, co mogą spotkać na Dirtowicach. No zobaczcie, teraz co prawda Noobek odszedł, ale mogą sobie nagrywać w spokoju, mają swoje różne przygody i nikt w zasadzie im nie przeszkadza. Nie chodzi mi tutaj o to, że Noobek im przeszkadzał, ale na Wojanowicach w tym momencie nie ma żadnej złej postaci, ani żadnej postaci, która może im uprzykrzać życie. Mogą sobie tworzyć, nagrywać, świetnie się bawić. W zasadzie żaden z nich nie chce angażować się w jakieś potyczki z żadnymi dziwnymi postaciami. Zastanówmy się, no po co sobie utrudniać życie, skoro jest dobrze tak jak jest. A to, że ich przyjaciel jest w innej wiosce i może być zagrożony, no dobra, to jest jakaś tam niedogodność, ale do przeżycia. Jeżeli to ma być cena świętego spokoju i możliwości przeżywania różnych przygód bez obecności złych postaci, którzy co rusz je psują, no to myślę, że część Wojanowiczan jest w stanie taką cenę zaakceptować. I wiem, moi drodzy, że to może brzmieć trochę brutalnie, ale no tak wygląda rzeczywistość. Druga hipoteza jest jednak znacznie bardziej przyziemna i moim zdaniem znacznie też bliższa rzeczywistości. Otóż wydaje mi się, że te wszystkie informacje, które wysyłacie do Wojana i Paliona, one do nich docierają. Oni je widzą, ale czekają na odpowiedni moment, żeby się do nich odnieść. Chcą zbudować jeszcze więcej napięcia, jeszcze więcej ciekawości związanej z Noobkiem i dopiero wtedy, kiedy ona osiągnie swój punkt szczytowy, no to wtedy się do tego odnieść i przywrócić temat Noobka do filmów. Myślę, że taka taktyka jest dosyć bardzo prawdopodobna. No i możecie ją znać chociażby z filmów czy z seriali, gdzie jakiś wątek jest rozpoczynany, a potem przez długi, długi czas nie jest kontynuowany, aż w końcu napięcie osiąga taki moment, że już nie pozostaje nic innego, jak tylko do tego wątku wrócić. I myślę, że tutaj w tej sytuacji Wojanowiczanie mogą myśleć podobnie. Jednak to nie wszystko. Jest jeszcze trzecia hipoteza, która no moim zdaniem jest tą prawdziwą. Otóż wszystkie te odcinki, które teraz pojawiają się na kanale u Wojana i Paliona, a które nie dotyczą Noobka w żaden sposób, prawdopodobnie zostały nagrane na zapas. Tak, moi drodzy, możliwe, że te filmy po prostu nie są nagrywane na bieżąco, a zostały nagrane już znacznie wcześniej i teraz są publikowane z opóźnieniem. Bo jak doskonale wiecie, nagranie i opublikowanie takiego materiału może samo w sobie nie jest bardzo czasochłonne, ale cała reszta dookoła tego, czyli wymyślenie tytułów, fabuły, miniaturek, To już trochę zajmuje. I możliwe po prostu, że Wojanowiczanie chcieli mieć troszkę więcej czasu i przestrzeni dla siebie i nagrali filmy na zapas, a teraz je publikują i dlatego nie odnoszą się one bezpośrednio do aktualnej sytuacji na Wojanowicach, a są to takie, wiecie, luźne odcinki, które można wrzucić niezależnie od tego, co aktualnie dzieje się z Noobkiem. I ta hipoteza moim zdaniem jest tą prawdziwą i w sumie totalnie im się nie dziwię, no bo wiecie, spójrzcie za okno, jest 30 stopni, słoneczko, wakacje i podejrzewam, że znaczna część z was albo już była, albo dopiero gdzieś pojedzie, żeby trochę odpocząć, albo wszyscy siedzicie w domu i chowacie się przed słońcem, które w tym czasie jest praktycznie nie do zniesienia. Podejrzewam, że Wojana i Paliona może być dosyć podobnie i po prostu może chcieli sobie zrobić zapas, żeby trochę odpocząć, albo właśnie też pokorzystać z wakacyjnego czasu i pięknej pogody, no i wyjechać gdzieś. Temu te odcinki po prostu nie odnoszą się do bieżących wydarzeń, a są, wiecie, takie luźne i ponadczasowe. Jeżeli to jest oczywiście prawda, to myślę jednak, że jak tylko Wojan i Palion już odpoczną albo wrócą z wakacji, jeżeli rzeczywiście na takich są, no to zaczną nagrywać odcinki na bieżąco i wtedy odniosą się do sytuacji tego, co dzieje się z Noobkiem, a może i nawet ruszą mu na pomoc. Także moi drodzy, pozostaje nam w zasadzie tylko czekać, bo jestem przekonany, że wasze wiadomości dotarły do Wojana, Paliona i Ptysia. I oni wiedzą, że czekacie na to, żeby się dowiedzieć, co się dzieje z Noobkiem i żeby Wojan i Palion ruszyli mu z odsieczą. Ale niestety nie możemy zrobić wiele ponad to, no i pozostaje nam czekać. Myślę jednak, że już niebawem jakieś rzeczy się dowiemy. A co to będą za rzeczy i czy one nam się spodobają, no i czy noobek rzeczywiście wróci na Wojanowice, czy odszedł z nich na stałe, tego dowiemy się w najbliższej przyszłości. Moje zdanie już znacie, a po dzisiejszym odcinku już wiecie, dlaczego Wojanowice milczą na temat Noobka.